Charakterystyczna modlitwa na Jasnej Górze, bo powiem, popatrzcie na to tak szczerze i konkretnie. Wszędzie można odprawić drogę krzyżową, wszędzie można, nie wiem, się wyspowiadać, dać na intencję mszalną, być na mszy. W takich, nie wiem, w Fatimie można przejść z procesją, ze świecami w Lourdes można iść do basenów i się wykąpać. A na Jasnej Górze co jest charakterystyczne? No właśnie apel, bo tego nie ma nigdzie. Co jeszcze? Jasna Góra spośród wszystkich sanktuariów, które są na ziemi, tak polskiej, jak i w ogóle na całym świecie, ma coś, co jest charakterystyczne i co ludzi bardzo zaskakuje. Szczególnie to dla zagranicznych jest dziwne, bo oni jak przyjeżdżają, to się pytają, a kiedy tu się Matka Boża objawiła? Nigdy nikomu. No i wtedy dla nich to jest totalne zaskoczenie. No jak to? Nigdy tu Matki Bożej nie było, tak byśmy powiedzieli, a tyle ludzi. No właśnie. Pewnie nie jeden z was już tam kupował sobie zdjęcia, albo przynajmniej je oglądał. I problem przy wybieraniu zdjęć jest taki. Jedno zdjęcie bierzemy, bo na przykład ładnie wyszedłem, czy wyszłam, będę miała pamiątkę. A to sąsiadka pokazuje drugie zdjęcie, na której stoimy, z, przepraszam, tak powiem, z rozdziawioną buzią, a, bo akurat ktoś śpiewał i tak mu zrobili. No i wtedy mówi tak, rany boskie, niech tego nikt nie widzi, to też muszę zabrać, nie? Ale jak to zrobić, żeby namalować taki obraz, żeby się podobał Matce Bożej? No właśnie z tym miał największy problem Torwit, kiedy prymas kazał mu namalować tę kopię, wtedy odmówił. Dzisiaj nie bardzo jest ta msza święta z biskupem, skończyła się dość późno, więc tej historii całej nie będę opowiadał. Tylko trzy takie elementy. Pierwsze, peregrynacja, czyli to, co nazywamy nawiedzeniem. Ta pierwsza zaczęła się dwudziestego szóstego sierpnia pięćdziesiątego siódmego roku. Skończyła się w roku osiemdziesiątym w diecezji częstochowskiej na jesień osiemdziesiątego roku. W latach osiemdziesiąt jeden do osiemdziesiąt trzy przebywała na terenie archidiecezji warszawskiej, bo to już prawie trzydzieści lat się skończyło od wtedy, kiedy tam była pierwszy raz. I była we wszystkich kościołach warszawskich i niektórych w diecezji. Od osiemdziesiątego piątego roku zaczęło się drugie nawiedzenie. To, że wy macie ją po raz trzeci, to powiem, to macie wielkie szczęście. I za bardzo się nie musicie chwalić, tylko cieszyć. Dlaczego? No bo to jest w wyniku zmian diecezji, ale wam się udało, że u was jest po raz trzeci. Ale są takie tereny, na przykład czternaście diecezji, parafii z dawnej diecezji płockiej, które zostały przyłączone do diecezji łowickiej, a że w Łowiczu nawiedzenie było już dawno, to trzy lata temu już tam Maryja w tym jasnogórskim znaku nie pojechała i choć już się kończy drugie nawiedzenie i wy macie po raz trzeci, to oni drugi raz jej nie zobaczą.
Był też okres w tym pierwszym nawiedzeniu, że komuniści ją aresztowali i, powiem, uwięzili na Jasnej Górze i przez siedem lat nie, Maryja nie pielgrzymowała po Polsce. Chociaż nawiedzenie było w sposób dziwny i tajemniczy. Dzisiaj usłyszeliście takie słowa, że ksiądz proboszcz z parafii poprzedniej Radwanicy przekazuje naszemu księdzu proboszczowi Ewangeliarz jako drugi symbol nawiedzenia, albo drugi element nawiedzenia. No właśnie, w tym czasie, kiedy Maryja była uwięziona, to po Polsce pielgrzymowała puste ramy, ale te, na które patrzycie, te takie kwiatki, Ewangeliarz jako drugi element i trzecim była świeca. Dzisiaj te wszystkie trzy elementy macie w sobie. Macie tu Ewangeliarz, tam macie świecę i macie ikonę. I to, co mówię, wam się udało, że macie ją po raz trzeci, ale za bardzo się tym chwalić nie, mus- nie musicie, po prostu się z tego cieszcie. Dlaczego, to już powiedziałem. Czasami mam pytanie, czym się różniło pierwsze nawiedzenie od drugiego? Powiem tak, tak naprawdę to się niewiele różniło. Owszem, ktoś może powiedzieć, wtedy było więcej ludzi. Ale powiedzmy sobie uczciwie, dzisiaj wielu ludziom na Panu Bogu nie zależy. Z takich czy innych powodów. Dzisiaj to powiem tak, każdy proboszcz powie to samo, że tylu ludzi, co na nawiedzenie, to nawet na rezurekcję nie ma. Ale z drugiej strony, czy to są wszyscy? No z pewnością nie. Ale yy, powiem, jeśli nawet ci, którzy, jak to się mówi, do kościoła na rezurekcję nie przyjdą, ani na pasterkę, a dzisiaj w swoich domach y, umieszczą chociaż znak y, jakiś maryjny albo świeczkę zapalą, to znaczy coś w nich tam jest. Ja nie chcę dzisiaj ani nikogo osądzać, ani chwalić, bo to nie o to chodzi. Chciałbym wam tylko wytłumaczyć to, co powiedziałem. Nawiedzenie to przede wszystkim odgrywa się w sercu. I powiem wprost, są ludzie, którzy mają złość i do matki do domu nie pojadą nigdy, bo ma na przykład żal, bo majątku mu nie przepisali, bo coś tam, tak? Są tacy ludzie? No są. Inni może mają jakieś pretensje czy urazy, ale mówią tak, póki matka jest w domu, to dom jest domem i do matki jechać trzeba. Czy się to komuś podoba, czy nie. Są tacy? No są. I czy teraz mogę kogoś, nie wiem, potępiać albo chwalić? Nie. Tak samo możemy dzisiaj wytłumaczyć. Ktoś, komu zależy na tym uczuciu do Maryi i do Boga, to się tu zjawi. A jeśli nie, to nie. Ja powiem tak, dla mnie jest trochę dziwnym, bo na przykład dzisiaj jechałem, przejeżdżałem tu już prze, przez waszą miejscowość, jechałem po obraz i niektórzy od godziny za dziesięć piąta stoją na dworze, ale jakby mieli przyjść do kościoła, to powiedzą, że zimno.
Ale półtorej godziny na mrozie umieją stać. Po co? Żeby tylko samochód widzieli? To przepraszam, to tak samo jakby ktoś poszedł do cukierni i tort zobaczył przez wystawę, szybę polizał i mówi, że dobry był. Dla mnie to jest bez pojęcia, ale wy oceniajcie sobie to jak chcecie. Nie moją rzeczą jest to oceniać, ale z drugiej strony fakt, który zauważyłem, myślę, że powiedzieć mogę. Co kto z tym zrobi, nie wiem. Troszkę dłużej mi to wyszło niż zamierzałem, przepraszam. Teraz jeżeli chodzi o, o sam apel, jak zwykle na Jasnej Górze za chwileczkę zaśpiewamy antyfonę apelową, będzie krótkie rozważanie, dziesiątek różańca i błogosławieństwo. Po tym błogosławieństwie, jeżeli będziecie chcieli mnie jeszcze posłuchać, to powiem troszkę o obrazie, ale to już takich może pięć do dziesięciu minut. Ale teraz proszę o jedno. W chwili ciszy do swoich serc zaproście wszystkich, za których chcecie się modlić. Tym, którym kiedykolwiek obiecywaliście tą modlitwę, tym, którzy was prosili o tą modlitwę. I też takich, których może raz jeden, jedyny w życiu spotkaliśmy, ale oni mieli wpływ na nasze życie. Tak samo ci dobrzy, jak i ci źli. Ja powiem tak, przysłowiowy pijak, który leży pod płotem, my go widzimy i powiemy, no nie, no ja tak skończyć nie mogę. Wpływa na nasze życie? No wpływa. W sposób może negatywny pokazując, ale my coś dobrego z tego możemy mieć. Inni, choćby taki jak Jan Paweł drugi, może komuś się udało go widzieć raz, jeden, jedyny, może nawet być blisko, ale na pewno zostawił jakiś trwały element na naszym życiu. Dzisiaj może za Ojca Świętego już nie trzeba się modlić, bo już jest święty, ale za jego przyczyną można polecać innych. Dlatego w tej chwili ciszy przygarnijcie właśnie do serca wszystkich, którym zawdzięczamy, że jesteśmy akurat w tym miejscu swojego życia i historii, w jakim jesteśmy. Jeszcze raz wzbudźmy sobie wszystkie intencje, które przynieśliśmy w naszych sercach, które może podpowiedziałem i komu siły pozwalają, powstańmy do apelu. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, Czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, choć nazywamy Ciebie Królową, to dzisiaj przyszłaś do nas inaczej, bez królewskiego płaszcza, diademu i korony na skroniach. Przyszłaś jako matka, w pierwszym rzędzie jako matka Bożego Syna, bo Twoje powołanie to przynieść światu Jezusa. I choć dzisiaj jesteś ukoronowaną Królową nieba i ziemi, to ciągle przynosisz nam Jezusa, to na Niego ukazujesz, jakbyś chciała nam przypomnieć słowa, które zapisał święty Jan w Ewangelii. Uczyńcie wszystko, cokolwiek Syn wam powie. A co mówi do nas Syn? Jedną ręką ukazując ku górze na Ciebie, chce nam powiedzieć: jeśli chcecie być ze mną i z waszą i moją matką, zachowujcie prawdę Ewangelii. Bo w drugiej ręce trzyma właśnie Księgę Ewangelii, Księgę Życia. Ewangelia to radosna nowina, ale tylko dla tych, dla których Bóg jest najważniejszy. Bo jak można mówić, że to radosna nowina, jeśli Ewangelia mówi nam o tym, żeby przebaczać tym, którzy nas krzywdzą? Dzisiaj świat mówi coś inaczej. Jeśli chcesz coś zdobyć, jeżeli chcesz być kimś ważnym, to musisz drugiego wykiwać. Możesz na niego donieść komuś, żebyś ty posunął się na szczeblach władzy albo kariery, bo inaczej tego nie osiągniesz. I dzisiaj, Maryjo, stajemy przed Tobą, niosąc w swym sercu niekiedy zamęt. Z jednej strony chcielibyśmy być wiernymi dziećmi Twoimi, a z drugiej strony żyjemy w tym świecie i tak on nas przenika, że mamy zamęt. Nie wiemy, co dobre. Czasami wybieramy, jak to mówimy, mniejsze zło. Ale dziś chcemy sobie przypomnieć, uświadomić tu pod Twoim okiem, że zło zawsze jest złem. My mamy wybierać dobro.
I dlatego dzisiaj stajemy przed Tobą i prosimy, abyś tym swoim przenikliwym wzrokiem spojrzała w głąb naszej duszy. Nie patrz tylko na powierzchowność, ale patrz na całe nasze życie. Przynosimy w, w tych naszych sercach dobre uczynki, dobre postanowienia, ale także i zło naszego życia, popełnione grzechy. Bo choć Ty to wszystko wiesz o nas, to nikomu nie powiesz, tylko nam. Tak jak dobra matka, synu, córko, nie wszystko w Twoim życiu mi się podoba. Chwalę i cieszę się wraz z Tobą z Twoich osiągnięć, ale to czy tamto trzeba jeszcze poprawić. Dzisiaj, Maryjo, w tej symbolicznej stągwi przed Tobą składamy to, co nasze serca zawierają. Tak jak mówiłem, to, co przynosimy, to nasze ludzkie, dobro i zło wymieszane. Czasami sami nie umiemy tego rozdzielić, jak piasku od, od maku i maku od piasku. Ale oddajemy to Tobie, tak jak owi słudzy, którzy napełnili dzbany wodą po brzegi i dlatego było dużo dobrego wina. My przynosimy to w naszych sercach, co w nich jest, bo nic innego przynieść nie umiemy ani nie możemy. Ale oddając to Tobie, Ciebie prosimy o wstawiennictwo, abyś tak jak tam w Kanie Galilejskiej swoją, swoim wstawiennictwem u Syna wyprosiła nam wielkie cuda w naszym życiu. Niech to, co nasze ludzkie, zostanie przemienione na to, co boskie, na wino Bożej łaski dla każdego z nas, dla naszych bliskich, rodzin, przyjaciół, parafii i całej Ojczyzny i Kościoła. I dlatego wraz z Tobą i przed Tobą właśnie tę tajemnicę godu w Kanie Galilejskiej rozważać będziemy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, Teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Maryjo, wpatrzeni w Twoje oblicze łączymy się z tymi wszystkimi, którzy dzisiaj na Jasnej Górze, patrząc w Twoje oblicze, polecają naszą parafię, prosząc o dobre, liczne skutki Twego nawiedzenia.
My wdzięczni za to wstawiennictwo tam na Jasnej Górze, tu na tej małej Jasnej Górze, jaką stanowi dzisiaj nasza świątynia parafialna, prosimy za nich, za to, co przyniosły ich serca. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Maryjo, jeszcze raz spójrz w nasze serca, w to wszystko, co Ci dzisiaj przynosimy i tych wszystkich, którzy tu, których tu dzisiaj przynosimy. Prosimy za tych wszystkich, którzy pokazywali nam, jak żyć, także za tych, którzy może złym przykładem pokazywali, jak żyć nie trzeba. Prosimy za wszystkich pogubionych, tych, którzy na drogach swojego życia gdzieś się zagubili i sami znaleźć drogi nie mogą. Dla żywych prosimy o wszelkie błogosławieństwo, dla zmarłych o radość życia wiecznego. Prosimy wreszcie za tych, dla których dzisiejsza noc może być ostatnią. Jako dzieci jednego Ojca, jednej Matki wołamy wspólnie pod Twoją obronę.
Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Jako że dzisiaj jesteśmy małą Jasną Górą, zaśpiewajmy to, co często na Jasnej Górze śpiewamy, jedną zwrotkę. Ist zakon.